Hejka kochani, witajcie na moim kanale po raz kolejny i zapraszam Was dzisiaj na kolejnego vloga na tym kanale. Słuchajcie, dzisiaj będzie vlog z takiego totalnego resetu. Wiecie, dzisiaj jest sobota, więc ja mam czas. Stwierdziłam, że dzisiaj wyjątkowo nie jadę do Silesii. Byłam wczoraj, zostaję dzisiaj w domu i nagrywam właśnie dla Was vloga i jutro on wleci, także macie nowy, świeży vlog, świeży odcinek. Ale słuchajcie, dzisiaj musimy sobie tutaj naprawdę ogarnąć moje życie, ponieważ ostatnio tyle się działo, tak miałam dużo na głowie, że po prostu ja nie ogarniam. I w ogóle robię się czerwona, bo jest za gorąco, więc muszę sobie otworzyć okno. Więc nie wiem, na czym skończyłam, ale musimy dzisiaj po prostu sobie ogarnąć moje życie. Mam tu 100 włosów, musimy je umyć. Musimy posprzątać w moim pokoju, musimy ogarnąć szafę. Musimy posprzątać mój pokój ogólnie. Musimy wrócić do pilatesu. Tak, obiecałam sobie, że na nowy rok wrócę do pilatesu, ale po prostu jak mogę, to ja robię go. Ale jak nie mogę, nie mam czasu, albo jestem po prostu fizycznie zmęczona, to po prostu go nie robię. Więc też chciałabym wrócić do tego pilatesu. Musimy sobie nagrać współpracę, musimy zmontować tego vloga. Muszę jeszcze rozpisać sobie właśnie plan na przyszły tydzień. I kochani, zaczynamy już ferie zaraz. Tak naprawdę jeszcze tydzień chodzimy do szkoły i 16 lutego mamy ferie. So, cieszę się na maksa, naprawdę. Cieszę się bardzo, bo po prostu ja potrzebuję już tych ferii, naprawdę. Psychicznie, fizycznie ja potrzebuję tych ferii. I wiem, że przed chwilą była przerwa świąteczna. Wiem, ale po prostu tyle, ja mam taki natłok rzeczy. Teraz jeszcze robię te prawo jazdy. Jeszcze kompletnie nie mam już czasu na nic. Teraz chodziłam na wykłady. Wczoraj albo przedwczoraj? Przedwczoraj chyba. Miałam pierwszą moją jazdę, słuchajcie, autem. I było fajnie. Chyba było git. Ani razu mi nie zgasł. Ale to dlatego, że jeździłam na tej Skodzie. Dziewczyny mówią, że na niej się o wiele prościej jedzie i po prostu ona sama pomaga. Więc może to też dlatego, Ale ogólnie mi nie zgasł, więc się cieszę. Spędźcie ze mną właśnie dzisiejszy dzień. Będzie to tak, jak mówiłam, taki totalny reset day. Wszystko zrobicie ze mną, posprzątacie, ogarniecie szafę i w ogóle mam nadzieję, że moje lenistwo mi na to pozwoli, na ogarnięcie tego wszystkiego, więc nie przedłużam Wam i lecimy właśnie z dzisiejszym dniem. Mamy teraz w ogóle godzinę chyba siódmą. O 7:36 wstałam, więc nie wiem, którą mamy. Podejrzewam, że jakąś ósmą już, bo troszeczkę mi zajęło. Zrobię Wam też w ogóle update mojej skóry, co z nią jest, ponieważ posmarowałam się dzisiaj właśnie Cicaplastem od La Roche-Posay, który właśnie też dostałam ze współpracy właśnie z nimi, ale ja go używałam już wcześniej i wiem dokładnie, jaki on jest. Ten kwas hialuronowy oddałam mojej mamie, bo on ogólnie fajnie nawilża, ale moja mama wyczytała, że on jest podobno na zmarszczki. Nie wiem, wydaje mi się, że raczej nie, w sensie może pomagać, ale nie jest jakby typowo dla starszych ludzi, bo gdyby był, to nie byłby dodawany do na przykład kosmetyków, a jest na przykład, wiem, że kwas hialuronowy jest w tej bazie z Bielendy, którą kupiłam, więc podejrzewam, że to tak nie działa do końca, ale oddałam mojej mamie, niech się cieszy, niech jej służy. Natomiast właśnie ten krem Cicaplast sobie zostawiłam i ja go ogólnie używałam kiedyś, tylko że ja mam z nim taki, wiecie, hate love. Kocham go i nienawidzę w jednym. Dlatego, że on po prostu jak się go za dużo nałoży, to mam wrażenie, że on właśnie zapycha, a jak się go da właśnie taką odpowiednią ilość, to on pięknie tą skórę robi taką glow i robi tą taką jak pupcia niemowlaka. Zobaczymy, zobaczymy, ale zrobimy właśnie update jeszcze ten skincare mój cały, więc pokażę Wam, co używam. No i co? Zapraszam Was na vloga ze mną. Yes! Spędźcie ze mną dzień! Zrobiłam sobie śniadanko i dzisiaj postawiłam na kaszę mannę z malinami, z gorzką czekoladą, z orzechami oraz z masłem orzechowym. I słuchajcie, mamy godzinę już 8:50. W ogóle muszę Wam się pochwalić moją tapetą, która mi się tak podoba naprawdę. Jest totalnie w moim stylu. Swag. Wielki napis swag na różowy, na panterkowej tapecie. To odzwierciedla naprawdę moją duszę.
Naprawdę. Więc ja sobie teraz zajadam właśnie kaszę mannę, oglądam przy okazji Agnieszkę Grzelak. Ja w ogóle odkąd ja, znaczy Agnieszkę już oglądałam od dłuższego czasu, za dzieciaka oglądałam ją, później oczywiście przestałam, no i teraz znowu wróciłam do niej. Ja mam z nią w ogóle tak, że ja jako dzieciak oglądałam właśnie Ja Pana Zjadam i właśnie, Jezu, jak ja ją po prostu uwielbiałam, uwielbiałam tą kobietę, naprawdę. I teraz właśnie, kiedy znowu zagłębiłam się w makijaż i właśnie zaczęłam się malować, to po prostu uwielbiam oglądać jej makijażowe odcinki, ten, wiecie, ten kanał beauty, no po prostu zajebiście, serio, mega, także kocham Agnieszkę, naprawdę. Więc zajadam i widzimy się za jakiś czas. Dzień dobry, witam się z Wami o godzinie 10. I kochani, piję sobie teraz herbatkę. Proszę bardzo. Herbatka. Słuchajcie, zróbmy sobie razem to-do list właśnie na notatniku, w notatniku. Chcę zrobić dzisiaj bardzo dużo rzeczy. Zobaczymy, czy mi się to uda, ponieważ no dzisiaj długa będzie lista, więc to-do list, let's go. Dobra, co my musimy pierwsze dzisiaj zrobić? Może nie lecimy sobie po kolei, ale lecimy sobie z takimi podpunktami, więc na pewno posprzątać szafę. Tutaj, tutaj i tam, ponieważ jest dosyć syf ogólnie rzecz biorąc. A teraz myślę, co dalej. Na pewno chcę zrobić dzisiaj matcha. Matcha karmelowa, ponieważ moja mama kupiła Monini właśnie syropy, więc na pewno musimy sobie dzisiaj zrobić. No i co dalej? Myślę, wiecie? Myślę, myślę. Co my jeszcze musimy? Musimy dużo, tylko ja chcę bardziej tak po kolei, ale dobra. Update skincare. Tak, update mojego skincare. Nagrać współpracę. Musimy zmontować, właśnie. Zmontować współpracę i wysłać, ok. Pilates, ok. Chcę wrócić do pilatesu dzisiaj. Posprzątać pokój, właśnie, to jest najważniejsza rzecz. Posprzątać pokój, ok. I poodkurzać w nawiasie, bo jest straszny syf. Poodkurzać. I jeszcze posprzątać pokój, albo w drugim nawiasie, żebym nie zapomniała na pewno, to przebrać pościel. Dobra, słuchajcie, koniec tego gadania. W sensie ja wiem, ja bardzo dużo gadam, wiem, wiem, przepraszam was, ale kochani, musimy ogarniać, bo jest godzina 10. Piję sobie herbatkę. Będę sobie teraz oglądać jakieś vlogi czy coś, jakieś fajne, nie wiem, urywki, jakieś, wiecie, fajne miejsca na, nie wiem, na kadry i w ogóle.
Like all neutral, just like a coat over. Guys, fun fact, my side, because this is like
Jak widzieliście, zrobiłam już sobie skincare i teraz dosłownie używam tylko dwóch produktów, między innymi nawilżającej pianki do mycia i ja używam właśnie tej z CeraVe, no i oczywiście używam kremu po prostu z Cetaphilu zwykłego i nie wiem, zobaczymy, co z tą cerą będzie, czy się poprawi, czy się nie poprawi, zobaczymy, czy to bariera hydrolipidowa, czy nie wiem, nie mam pojęcia, po prostu zobaczymy. Dobrze, więc update skincare możemy zaliczyć jako zrobiony. No i teraz musimy tak, posprzątać szafę, matcha karmelowa. Matchę zrobimy sobie najpierw i później posprzątamy sobie pokój i wszystko ogarniemy, żeby wiecie, matchę pić i sprzątać fajnie, wiecie, clean girl i w ogóle, więc to sobie ogarniemy. Nagrać współpracę Maybelline. To sobie musimy się pomalować, więc to zrobię raczej po obiedzie. Zmontować współpracę i wysłać. Ja sobie to teraz już zrobię, żeby mieć to, żeby to wysłać i żeby mi już może odpowiedzieli, albo ewentualnie w poniedziałek po prostu. Pilates zrobić, to oczywiście wieczorem. Zrobić obiad dobry, no to wiadomo, pora obiadowa. Także na samym początku wydaje mi się, że zmontujemy współpracę i wyślemy ją. Także taki plan na teraz, więc idziemy montować współpracę. Idę sobie robić teraz obiad, ponieważ już skończyłam montować. Właśnie zmontowałam sobie wszystko i wysłałam właśnie pliki do marki. Teraz tylko muszę czekać na odpowiedź właśnie od nich, ale pewnie dostanę ją w poniedziałek albo we wtorek, ponieważ dzisiaj raczej już chyba nikt nie pracuje, tak mi się przynajmniej wydaje. Czekam też na maila od jeszcze jednej marki, bardziej to agencji, która wczoraj mi właśnie wysłała wiadomość. I słuchajcie, jak to dojdzie do skutku, to I'm in love naprawdę. Ja będę tak wdzięczna po prostu, że to jest naprawdę niesamowite i mega się cieszę z tej, można powiedzieć, współpracy, ale nie do końca. Ale jeszcze Wam nic nie mówię, bo właśnie nie mogę. No ale to zobaczymy, jak to dojdzie do skutku, czy dojdzie, czy nie. Zobaczymy, mam nadzieję, że tak. Ale odpowiedź pewnie dostanę właśnie w poniedziałek albo we wtorek.
I can't keep you out of my head.
Out of my head, got my heart beating. Out of my chest, out of my. Hit me like a train, got a migraine. I can only think about you. Oh, I'm going insane, stuck inside my brain. This can't just be deja vu. Girl, I know it's late and I shouldn't call, but I'm wide awake, counting the walls in my room. She said I don't wanna hurt you. She told me I wish you well, but no matter how bad
Zjadłam już obiad, mamy godzinę 14:15 i będę przebierać pościel, ponieważ pokój mam w miarę czysty, jeszcze musimy podkurzać, ale to też sobie zrobimy. No i później, albo teraz zrobimy sobie matchę. Spójrzcie, jaką przepiękną, cudowną matchę zrobiłam. I kochani, ja używam matchy od Matchi. To jest marka, do której ja napisałam sama o współpracę i oni mi odpisali, że jasne, i wysłali mi paczkę z matchą. Powiem wam szczerze, że to jest naprawdę tak jakościowa matcha, tak dobra. Spójrzcie tylko w ogóle na ten kolor. Ja tutaj nie mam żadnych podkręceń koloru czy coś. To jest po prostu naturalny jej kolor. No jest ultra zielony, a i tak dam bardzo mało tej matchy, więc jest, okej, zobaczcie. Oh my gosh! O Boże. Tak się prezentuje pudełko, które jest samo w sobie no przepiękne. Ja uwielbiam, jak ktoś w ogóle pakuje paczki w ten sposób i właśnie na takie paczki, wiecie, współpracowe. Przepięknie, naprawdę. I kochani, jest to marka The Silky Way, czyli marka bodajże węgierska, która właśnie przybyła do Polski również. Są to właśnie produkty do włosów. Pierwsze co, to mamy taki szampon właśnie do mycia włosów i to jest w ogóle cała seria Repair, czyli cała seria do właśnie regeneracji włosów. Drugi krok to jest odżywka, kochani, i tutaj również właśnie dostałam tą właśnie z tej serii regenerującej. I słuchajcie, ostatnie już to dostałam również maskę. No i również to jest właśnie z tej serii całej Repair, czyli regenerująca seria. Chciałabym w ogóle też rozruszać mojego Instagrama, bo ostatnio właśnie dużo poświęcam czasu na TikToka i też na YouTube'a.
Ale totalnie olałam Instagram i bardzo jest mi z tego powodu szkoda, bo zasięgi mi w ogóle tak spadły w dół, naprawdę, w ogóle całe te jakby wyświetlenia z kilku ostatnich dni, z czego no po prostu nie jestem dumna i chciałabym to naprawić, więc po prostu muszę sobie jakoś zorganizować ten czas i właśnie wyjścia na jakieś fotki itp. Itd., żeby po prostu, wiecie, ogarnąć to i yes, musimy, koniecznie. Dzień dobry, witam Was. Mamy już godzinę, słuchajcie, 20:32. I słuchajcie, umyłam sobie włosy tymi kosmetykami i użyłam tym razem maski zamiast właśnie odżywki. I słuchajcie, jak to przepięknie pachnie. Te włosy po prostu pachną tak przepięknie, tak cudownie. A te włosy były tak mięciutkie właśnie po umyciu tego i były takie lejące, że to jest naprawdę hit i nie wiedziałam, że moje włosy mogą tak wyglądać. Naprawdę, serio. Więc mega, mega się cieszę. So, ja już się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że Wam się taki vlog resetowy podobał i mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej. Oczywiście vlogi co niedzielę o godzinie 15. Żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że Wam się podobało, a jeżeli tak, to koniecznie zostawcie subskrypcję, właśnie żeby zostać na dłużej i łapkę w górę. I możecie komentarz zostawić, mi to bardzo pomaga, dla Was to jest jedno kliknięcie, a naprawdę wesprzecie mnie bardzo mocno. Także żegnam się z Wami i buziaczki i trzymajcie się i pa pa!